Druga.
Część druga. Hello!
On jest głupi.
Tak, no, no.
Mówisz, debilu! Zobacz, co ty robisz? Sorry.
Debilu!
Ej, patrz, czy się telefon nie potłukł.
Nie, on jest akurat jakiś dobry, bo jak on mi spadł na ekran tak, to się nie potuczył w ogóle.
Jaka marka telefonu?
Infinix. Polecam.
Infinix?
Infinix.
Nie znam takich. Nie zniszczyło się przynajmniej. Testing był.
Testing.
Testing. Polecamy. Pokaż Infinix.
Nie, nie zniszczył się.
Żeby
Bardziej
Hello.
W sumie go możemy pokazywać.
Nie.
Kogo? Ja was też mogę pokazywać. Nie.
Nie wyrażam zgody. Nie wyrażam.
Ale go mogę.
Nie,
Nie, ale on nie, Jego rodzice będą mieli problem do ciebie, jeśli to zobaczą.
Nie, nie może, nie może.
W sumie ale oglądają TikToka? Znaczy oglądają tego YouTube'a? Nie oglądają?
Ktoś z ich rodziny może obejrzeć.
W sumie.
Będzie złośliwy. No właśnie, ale zrobisz temu jakąś fajną ikonkę.
W sensie?
Ale tytuł?
Znaczy, że tytuł i tam jest taka filmu?
Taka ikonka
Ja robię zawsze.
A umiesz? Ej, twoja masło. Gdzie? Ej, na kamerze pokaż.
No ale
Nie, nie twarz, twarz, twarz.
Chyba, że bym zacenzurował, ale nie umiem cenzurować. Jakbym umiał cenzurować, to bym to nagrał. Ale nie umiem cenzurować.
Sama piana, nienawidzę piany.
Tylko habusz babusz.
To zacenzuruj nas jakby co, okej?
Ale nie wiem, jak cenzurować.
To musisz znaleźć, bo nie ma ten.
Znajdę na internecie i tyle, jak cenzurować. Hałas? Hałas part 1.
Jupi!
Ale no to poczekajcie, to zaraz wracam.